Cześć! Jestem Karincia i witam Was w losowym czwartku w grze Sims Średniowiecze. Wiem, że teoretycznie jest to gra od EA, <laughs> ale z racji tego, że to jest tydzień, w którym wychodzi nowy dodatek Królewskie Dziedzictwo, to stwierdziłam, że sobie zajrzymy właśnie do gry Sims Średniowiecze, aby sobie porównać troszeczkę może właśnie to, co dostajemy, albo przypomnieć sobie to, co właśnie mieliśmy w Średniowieczu, a co podobnego troszeczkę podobnego, w podobnym motywie wyjdzie w nowym dodatku do The Sims 4. Więc dzisiaj sobie pogramy. Jakby co przypomnienie, na kanale jest cała seria z The Sims Średniowiecze. Tam chyba robiliśmy bodajże ambicje nowe początki właśnie w Weronie. Plus jest też live, na którym właśnie będziemy kontynuować właśnie rozgrywkę, znaczy będziemy kontynuować tak naprawdę królestwo właśnie z tamtego live'a, czyli z Simslandu, więc jeśli chcecie zobaczyć początki tej ambicji, co tam udało nam się zrobić, to serdecznie zapraszam. I też na tym live'ie starałam się wytłumaczyć różne takie podstawy, więc jeśli chcecie podstawy podstaw dotyczące średniowiecza, to też serdecznie, serdecznie tam zapraszam do obejrzenia live'a. Dam i do playlisty z Weroną oraz do playlisty właśnie z live'em. Dam pod i w prawym górnym rogu Wam również tutaj odniesienia, tak żebyście mogli sobie obejrzeć. Jak widzicie, mam troszeczkę doświadczenia w tej grze mam, no bo już tak naprawdę 3 ambicje za mną. Nie wiem, czy w Weronie robiliśmy tę legendę, ale dzisiaj sobie zrobimy legendę o gadającej żabie. Nie mam tutaj za dużo budynków, więc nie chcę też na razie nowych postaci budować i tworzyć. I też postanowiłam, że zagramy sobie dzisiaj po prostu naszą monarchinią i sobie po prostu zrobimy żabi romans, więc no, można to zrobić kimkolwiek, oczywiście tylko nie medykiem, więc tutaj nasz król, przepraszam, bardzo dobrze się tutaj sprawi i myślę, że idealnie, idealnie, a i medyczka będzie mu pomagać, więc myślę, że to się idealnie połączy, będziemy mieli i króla, i naszego medyka, więc tutaj mamy Królestwo huczy od plotek o żabie, plotek o magicznej żabie, która mówi. Kto nie chciałby dowiedzieć się więcej, Lord Leonidas postanawia popytać obywateli o te ploteczki. Dobrze, więc mamy tutaj popytać obywateli, więc no spróbujmy od razu popytać. Tu chyba mamy jedynie tak, aha, monarcha poziom, ok, a tu mamy głód i takie inne rzeczy. Dobra, więc tego za bardzo nie musimy sprawdzać. Oczywiście mamy tutaj również zadania wydać edykt i wysłuchać petycji. Żaba zwa się Żabol, była kiedyś królową. Okej, dobrze, więc tutaj mamy już coś wiemy. Zobaczmy krwiopuszcz, co musi zrobić. Wytworzyć i dostarczyć słabe oleum oraz 2 ekstrakty cytrusowe. Jestem ciekawa, czy w ogóle możemy to zrobić naszym medykiem, więc ekstrakt cytrusowy jak najbardziej Możemy zrobić. O, i słaby oleum też. To może najpierw, o nie, spytaj kogoś innego. No dobra, więc tutaj ktoś inny nam powiedział, że nic nam nie powie, a tutaj można tutaj doradca budowniczy może coś tam powie. Możesz wybawić żabola z ukrycia, jeśli przyniesiesz łzę prastarej żaby z oceanu. Okej. To wielka kulka z szafiru w kolorze oczu jej utraconego kochanka. Okej, dobrze. Więc tutaj żabol będzie gadał tylko z tym, kto nosi żabi kapelusz. Okej, dobra, więc w jaskini można go niby znaleźć. I tu jeszcze nasz doradca jest królewski, to też może królewskiego doradcę, póki jak tutaj już jest, to sobie możemy zapytać. Wiem, że wydanie edyktu to chyba taka dobra sprawa, czy łatwa sprawa nie jest, więc tutaj na pewno będzie z tym większy problem, a ty później możesz dostarczyć to słabe oleum. A tak, zdarzyło mi się być w lesie i usłyszeć łkanie żabola pomiędzy stęknięciami. Myślę, że on jest bardzo smutny. Okej, te osoby mówią jak szalone, już wiem. Krwiopuszcz Helena na pewno powie mi, czego mogę. Dobra, więc musimy sobie porozmawiać z naszym krwiopuszczem, ale ewentualnie zawsze można jeszcze udzielić audiencji, bo musimy wysłuchać 3 petycji, więc tutaj rozpocznijmy, więc tron i wysłuchiwanie petycji, proszę bardzo. Tak to się prezentuje właśnie w średniowieczu. No i tron to po prostu tron, co nie? Więc tutaj mamy zadanie wykonane, więc jeszcze jeśli chodzi o te cytrusowe sprawki, więc sobie zajrzyjmy do obiektu, to musimy jeszcze tutaj wyrabiać obiekt i te cytrusowe ekstrakty cytrusowe chyba 2 musimy zrobić, tak? Co nie? Tak, oczywiście. I tu jesteśmy na razie głodni, tylko energia w średniowieczu jest, więc tutaj też bardzo dobrze. Więc czekamy na jakieś petycje, więc no usiedliśmy na tronie, halo. U góry jakby co, tutaj nam ktoś może za chwilę przygotować jedzenie, więc też możemy zawołać o strawę. Może od razu zawołajmy o strawę. <laughs> To wtedy nam od razu coś przygotują, a tutaj czekajmy, czekajmy, tak, zaraz przyniosą strawę. To w międzyczasie no czekamy, bo tych petycji musimy udzielić, no a im też jak będziemy robić zadania codzienne, to oczywiście ta ocena misji też nam pójdzie w górę, no bo będziemy mieli pozytywne nastrojniki, więc to też warto, wydaje mi się, troszeczkę starać się robić. I tu możemy jeszcze jeden ekstrakt cytrusowy jak najbardziej spróbować porobić. Mamy dwójkę osób, więc to też troszeczkę łatwiej. O, proszę bardzo, tu już pierwszy jakiś wieśniak przyszedł. <laughs> I nie, żeby nie obrażam go, tak, gra go skategoryzowała, jest wieśniakiem. No to dobrze. I musimy coś wybrać, więc tutaj koszt będziemy mieli jakiś, mamy 50 simolonów, to możemy dać. Zwiększyliśmy swoją popularność, więc jesteśmy też, bym powiedziała, super. Więc jeszcze dwie petycyjki. Ktoś chce? Ktoś chce od tutaj króla Leonidasa? Nie, nikt nie chce. Dobra, ale widzę, że sprawę. Słuchaj petycji, najesz się później. Dawaj, jak tu jest panna po petycję, no to dawaj. A ty idź dostarcz te cytrusowe. Aha, widzę, że tutaj postanowiłeś, dobra. To sobie jednak zjedz ten gulasz z wieloryba, więc król ma bardzo dobrze, albo królowa oczywiście, bo właśnie może sobie zjeść tak naprawdę za darmo, nie musi sobie nic kupować, więc no polecam korzystać ze służby, póki ona oczywiście <laughs> jest.
<laughs> Więc i te zadania główne chwilkę można ignorować. Wiem, że chyba jest taka złota zasada, że jedno albo dwa na dzień trzeba robić. Inaczej można troszeczkę to poignorować, więc tutaj też jest... A dobra, już myślałam, że nikt nie przyjdzie. A gospodyni przyszła. Ciekawi mnie nowa moda noszenia opasek na oko, ale które oko preferujesz? <laughs> Dostojność. <laughs> Czy to ma znaczenie? <laughs> Tracimy, znacznie traci popularność. Okej, a więc opaski, a straciliśmy popularność, więc no niby taka nieważna rzecz, a jednak ktoś chciał wysłuchać naszej opinii na temat opasek na oko, więc tutaj no och, wydaje, że jesteśmy znudzeni na tym tronie. <laughs> Aż się spać chce naszemu królowi, ale zmęczony on to tak za bardzo nie jest, więc tutaj spokojnie da radę. Dobrze, kogo my tutaj jeszcze mamy? Wieszczkę, więc pani wieszczko. Mam problem, opętał mnie demon, idź do kościoła, dobrze? Oni cię tam wyleczą, chociaż akurat żadnego nie mamy założonego. <laughs> Więc troszeczkę, no cóż, <laughs> zdarza się, co nie? Dobra, więc koniec audiencji, zrobione. Tego mu edyktu robić nie będziemy, bo tam trzeba mieć, te raczej edykty robimy, które mają tam poparcie i takie inne sprawy, więc to jest czasami trudne do zrobienia, więc czasami nie warte po prostu zrobienia. Coś tam Helena nabrała wody? Helenko, co ty tam robisz? Dobrze. Gadająca żaba. Tym osobnikom brakuje piątej klepki. Poszukałam o kilku z nich objawów szaleństwa. Aha, u kilku z nich, okej, dobra. Więc teraz co? Musisz diagnozować objawy szaleństwa. Okej, więc tutaj o tych osób, z którymi rozmawialiśmy wcześniej, to musisz poddiagnozować. Czy ty masz jakieś jedzonko? Chyba jedzonka nie mamy, więc warto byłoby tobie za chwilę coś ugotować. Ale ta jedna z osób jest... A nie, ja chciałam iść z Heleną. Halo, gdzie jest Helena? Tu jest. <laughs> Dobra, więc tutaj ma ktoś objawy szaleństwa. Wygląda na dosyć zdrową. No dobra, no to wracaj do domu, bo musimy podiagnozować, ale też musisz się, kochana, najeść, więc tak sobie troszeczkę przyspidujemy do domu. <laughs> I na górze sobie coś tam ugotujesz, bo niestety jedzenia nie masz, ale jak wiem, to zawsze przecier z nasion, bo masz rzepę, to sobie zrób zupę z rzepy. Wiem, że zawsze u medyka to nie jest trudno zrobić przecier z nasion, a przecier z nasion jest lepszy niż zwyczajny przecier, no bo ona dużo zbiera tych różnych rzeczy, to później nasionka się zawsze gdzieś tam uzbierają, więc to też zawsze gdzieś tam da radę później. No dobra, to myślę, że jeszcze możemy sobie podiagnozować. Nie mam jakoś super parcia na to, żeby to zrobić na złoto, ale oczywiście im byłoby tam na złoto czy na platynowo, no to oczywiście byłoby super. Zaczynam oczywiście ze srebrem, ale mam nadzieję, że damy radę. Jesteś najrozsądniejszą osobą, jaką znam. Okej, jeszcze jednego z obywateli nie mam. On jest, nie, nie jest, nie mogę tu zrobić, ale z tym możemy to zrobić, więc ten jeden jest niestety niedostępny, więc jeszcze nasz tutaj doradca budowlany jest chyba... A u ciebie? Proszę bardzo, ty jesteś obok nas dosłownie, no to wcześniej chyba nie było z tobą możliwości. Dotknął mnie w ten <laughs> sposób.
Wszystko jest z tobą dobrze, naprawdę istnieje gadająca żaba. Leonidas musi się o tym dowiedzieć. Królu, królu, gdzie jesteś? A tu jesteś, w sali tutaj jesteś. A, we wejściu jesteś. No dobra, no to idźmy sobie zdać raport i później sobie pewnie pójdziemy spać, żebyśmy tutaj się też wyspali. Nie wiem, gdzie jesteście. Jesteście gdzieś w takim miejscu, gdzie ja was nie widzę. Aha, gdzie ciebie nie widzę, bo widzę, że nie poszłaś do króla. Halo, królu, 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 nie badaj niczego, tylko po prostu porozmawiajcie sobie. No, królu, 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 Leonidasie, musi z tobą porozmawiać krwiopuszczka Helena. Więc, no, to dziwne, ale lud miasta Simsland wiedział, o czym mówi. Żabol, gadająca żaba musi istnieć. No dobra, to wracamy do domu, a później musicie się przejść gdzieś tam na różne miejsca, no bo oczywiście te różne obiekty trzeba pozdobywać. No właśnie, więc tutaj każdy będzie miał swoje zadanie do zrobienia, ale trzeba o siebie zadbać. I dzisiaj rano w ramach zadania codziennego nasza medyczka, krwiopuszczka Helena, musi wyleczyć dwie osoby na stole farmakologicznym. Nie wiem, czy my mamy dosyć dużo pijawek, a nie, 60 to <laughs> spokojnie wystarczy nam, bo za pomocą właśnie pijawek musimy popuszczać krew właśnie. Więc możemy użyć, no na początek kilku pijawek, myślę, że spokojnie damy radę. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, to możemy zrobić i jeszcze kilka pijawek, no bo krwi no to raczej nie dodamy, ale no <laughs> krwi troszeczkę upuścimy. Więc no niestety średniowieczne metody są jakie są. Więc dobra, jeszcze upuściła kilka. Dobra, to jeszcze może z jednej pijaweczki sobie użyjemy. I wtedy będzie można podać lekarstwo. Zobaczymy, jak to zejdzie z jedną pijaweczką. Słabo. To użyję jeszcze jednej pijaweczki, bo takie coś w ogóle nie poszło. Jakoś tak słabo zareagował, a nie chciałabym, <laughs> żeby za mocno zareagował, więc jeszcze jedną. Dobra, to mogłam kilku jeszcze użyć, ale no, wiecie, dawno nie grałam, w sumie ze 3 lata nie grałam w tę grę, więc o dobra, teraz możemy już go leczyć farmakologicznie, więc tutaj no niestety powinno się, został częściowo wyleczony. Ups. <laughs> Dobra, mamy jeszcze kogoś, kogo możemy poleczyć sobie farmakologicznie. Lecz chorobę Sima. O, mamy kwiaciarkę Penelope, no to zaprosimy jeszcze, żeby nie było. Dobrze, to użyjemy sobie jeszcze kilku... A nie, dobra, użyjemy kilku pijaweczek. Użyjemy sobie jeszcze jednej pijaweczki, bo tak wtedy ostatnio... O, teraz weszliśmy idealnie i możemy poleczyć. O, został całkowicie uzdrowiony i zadanie spełnione. Dobrze, to sobie możemy pójść na lokację.
Nasz król też zadowolony i piękny i wspaniały, też mu wypełniłam zadania. Ona drugie zadanie to miała po prostu zbierać kilka rzeczy, więc tutaj też miała dosyć, dosyć łatwo, więc czas iść dalej. I jesteśmy. I co tutaj musimy zrobić? Szukaj łzy prastarej w morzu. Aha, to musisz po prostu wyruszyć? Dobrze mówię, że musisz wyruszyć, czy niekoniecznie? Szukaj, aha, głęboko w morzu, dobra, więc na statku trzeba było kliknąć, więc sobie polecisz. A nasz królu, królu, o złoty królu, gdzie jesteś? Idziesz tu jeszcze? A, ty jesteś tu przy jaskini, no to musisz odzyskać kapelusz w jaskini, więc też sobie tutaj zrobimy. Mamy oczywiście całe mnóstwo informacji. No i oczywiście ruszamy, ruszamy dalej. Tutaj też ruszamy dalej, więc zastanawiam się. Tak, to jest mistyczna łza. Bardzo dobrze, okej. I teraz tutaj doskonale kapelusz, dobrze. A więc ty masz kapelusz, rozumiem ciebie. I tak, udało ci się zdobyć kapelusik. Mamy żabi kapelusik. I teraz ty musisz dać królowi tę prastarą łzę. Więc tutaj szybciutko oczywiście też możemy zrobić. Król, widzę, postanowił się papugą pobawić. Królu to nie czas na zabawę papugą, bo jak masz papugę na dłoni, to nic nie można z tobą zrobić. Więc królu, proszę się przestać bawić papugą. No już, królu drogi złoty, no. No, więc proszę bardzo. Królu, no. Co ja powiedziałam królu? Czy ja mam ci tę papugę zabrać? Proszę. Królu, och królu, dobrze. A ty możesz od razu mu dać tę łzę, żeby tutaj się nie bawił. <laughs> No król! O Jezusiu, dobra, porozmawiaj sobie. Puść to, puść to, powiedziałam. Królu, bo jesteś denerwujący. Dobra, więc możesz sobie od razu porozmawiać z nią. To jak będziesz z nią rozmawiał, to nie będziesz chciał papugi brać. <laughs> Bo widzę, że nie mogę. No, kto to ma być? Aha, to jesteś... Dobra. <laughs> Pomyliłam nas z tą służącą, okej. <laughs> Okej, dobra, to ty wracaj do siebie, coś zjesz, a ty teraz musisz założyć... Aha, kapelusz. Okej, dobra, ale ty też jesteś trochę głodny, to też wróćmy do siebie. Może niech tam służąca... Nie, służąca już nam nic nie zrobi do jedzenia, bo jest chyba troszeczkę za późno na nią, bo ona też tylko tam, wiecie, do którejś godziny pracuje. No właśnie, a my troszeczkę głodni jesteśmy, a czy ona tutaj z nami przyszła? Czy, bo tak za nami troszeczkę chodziła, więc o właśnie, możemy zawołać cię o strawę. O droga jeszcze kucharko, a ty co sobie robisz zwykły... Co ty zrobiłaś? Bo jak zrobiłaś zwykłą kaszę, to ja ci nie pozwolę tego zjeść. Jedz kaszę. No proszę cię, przygotuj sobie coś smaczniejszego, na przykład przecier z nasion. Przecież ta kasza to jest po prostu coś, o, fatalnego i później się będziesz źle czuła, więc tego absolutnie nie jemy, dobrze?
Więc poprosimy cię, żebyś tutaj właśnie skonsumowała sobie coś dobrego, po czym się będziesz dobrze czuła. A nie, o, tutaj mamy zupę ziemniaczaną dla króla. No i pięknie. I tak można żyć, co nie? Dobra, i później możemy założyć kapelutek. I też się, mam nadzieję, bardzo dobrze czuć, no bo król też jest wygodnicki, widzimy, więc tutaj też. I szukaj żabola głęboko w lesie. Nie wiem, czy to już nie będzie koniec, ale dobrze, idźmy na lokację. Jeśli to jest szybka sprawa, no to szybciutko sobie zrobimy, bo niektóre oczywiście zadania są... A, ty masz wannę u siebie, okej, więc sobie się możesz chwilę jeszcze pokąpać. Okej, a więc ewentualnie później możesz sobie chwilę pospać, chyba że chciałabym zrobić sobie jeszcze trochę lekarstw, chociaż nie widzę, że ostatnio troszeczkę słabą maść leczniczą, coś tam niby jeszcze mamy, ale ewentualnie można byłoby powyrabiać tobą jeszcze jakieś ewentualnie obiekty, żebyś troszeczkę tego więcej miała. Na przykład kolejną słabą maść leczniczą i przy okazji zyskasz też trochę punktów, więc to też zawsze warto zrobić. Dobrze, więc jesteśmy w lesie, więc poprosimy króla, żeby wyruszył na łowę. Musisz to zrobić? Nie. Poczekaj, co my musimy zrobić? Patroluj las, poszukaj głęboko w lesie. To musimy zrobić, więc tutaj idziemy poposzukiwać sobie oczywiście żabola. To oczywiście nie jest powiedziane, że to będzie koniec, bo my musimy mieć romans z tym żabolem, więc idziesz za śladami. I proszę bardzo, przepływa strumyczek, żaba zauważyła ją, potem skoczyła tam i spojrzała na Sima. Powoli żaba przestała pociągać nosem, potem zarechotała i powiedziała: haha, wyglądasz durnie w tym kapeluszu, lubię się pośmiać. Tak, ja jestem żabol, byłam królową kupczyc, aż wzdycha. <laughs> Oto zwój z moją opowieścią, jeśli cię to interesuje. W każdym razie potrzebuję pocałunku, aby odmienić się z powrotem, lecz niestety ostatnia osoba, która próbowała mnie pocałować, umarła. Oto jej kości. Ci inni też próbowali mnie pocałować. Możesz mi pomóc? Okej. Więc widzimy, że jej pocałunek jest śmiertelny. Okej, więc tam taratam. No więc trzeba będzie pewnie z Heleną pogadać. Heleno, co zrobisz, żeby kurczę, no nie być zatrutym, więc oczywiście możemy iść powoli spać, bo jest już bardzo, bardzo późno i następnego dnia będziemy próbować tą zagadkę rozwikłać. I musimy teraz przekazać naszej oczywiście wiadomości naszemu doktorowi, więc zapraszam, zapraszam, porozmawiajcie ze sobą chwilę, co tam. No więc tutaj przekazałeś pewnie jej kości. Uwielbiam tajemnicze stosy kości. <laughs> Jeśli zetrę to na proszek, zdołam ustalić przyczynę zgonu. Bardzo dobrze. Więc ty chyba możesz wrócić do domu, ale zetrzyj chodząc w kółko, pozwól im zetrzeć się naturalnie z upływem czasu. Nie, no będziemy sobie, pochodzimy sobie trochę, więc tutaj musimy pomaszerować do doków. Dobra, to najpierw sobie jeszcze powyrabiam obiekty, bo musimy znowu mieć ekstrakty cytrusowe, więc tutaj sobie musimy chwilę pochodzić. Halo, panie Piastunie, my potrzebujemy zrobić parę rzeczy. Musimy też mieć dwa oleum w wyposażeniu z naparem, więc wiecie, to jest bardzo mocno ograniczone czasowo, więc tutaj dlatego no wolę najpierw to zrobić.
niż żeby później, wiecie, była draka, że gdzieś tam czegoś nie robimy. Ale za to za chwilę wejdziemy sobie na platynkę, więc na ten najwyższy poziom, proszę bardzo, no i jakąś misję mi się udało zrobić, więc lecznicze oleum z naparem, proszę bardzo, możemy zrobić troszeczkę małe zakupy, musiałam zrobić, żeby nas na to było różne rzeczy stać, ale no potrzebowałam miodu i jabłek, więc troszeczkę dokupiłam, a miód nie jest tani, oj nie, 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 nie. Dobrze, więc tu mamy zrobione, więc idziemy dostarczyć i tutaj też musimy dać piratowi drugą rzecz. Dobra, więc idziemy podostarczać, tak gdzieś tam za chwilę będziemy musieli do tych doków pójść, oho, ho, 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 ale się tutaj troszeczkę... <laughs> A nie, tu są oboje, okej, myślałam, że ty w dokach jesteś, więc dobra. Ale jak jesteście to oboje, to można wam od razu podostarczać, no i sobie idziemy, idziemy na lokację, no. W ten sposób najłatwiej za pomocą tych znaczników, więc to bardzo przyspiesza, no i oczywiście będziemy troszeczkę latać, troszeczkę szybciutko, więc zapraszam, zapraszam, zapraszam. Dobra, to sobie pójdziemy w dół. Dobra, więc jesteśmy na jednej lokalizacji, pewnie za chwilę musimy iść, a, musimy wrócić do domu, okej, no tak, no bo jest to kwestia, że mamy troszeczkę pochodzić, żeby się starły, i więc tutaj troszeczkę to zrobione, więc tu się pewnie już starło, więc tutaj musimy sobie teraz pobadać, ale co musimy dokładnie zrobić? Badaj proszek z kości w archiwum. Dobra, w archiwum mogę poszukać anomalnych... Dobra, czy mamy coś czytać, czy się... Czytaj, co w mieście historia padołu, więc to na pewno nie. Tu będzie, przepraszam, badaj proszek, dobra, bo to jest od badania, to jest od czytania, więc tutaj oczywiście tak, a więc proszeczek szybko nam zrobił się, a i oczywiście za chwilę możesz sobie coś zjeść i od razu też to będzie znowu przecier z nasion, ja już widzę, że zupę z rzepy cały czas możemy zrobić. Dobrze, możesz zrobić jednorazowe antidotum, no to myślę, że za chwilę je wykonamy, więc antidotum na toksynę sobie za chwilę możemy zrobić, tylko oczywiście najpierw zjedz, będzie dobrze, mówię, platynkę mamy, więc spokojnie myślę, że możemy dalej iść, no i tak za chwilę pewnie czeka nas romansowanie z żabolem, więc wiecie, to jest też tutaj 97% skuteczności. <laughs> No myślę, że król będzie musiał tę szansę przyjąć, no bo lepszych no raczej dla niego mieć nie będziemy, więc królu, królu, oj królu, gdzie ty jesteś? Czytasz sobie coś, a my chcemy tobie dać antidotum, więc idziesz sobie do niego z powrotem. Niech ta osoba pocałuje żabola, to zapewni jej ochronę przed śmiercią. Przypuszczalnie chyba może znaleźć osobę kogoś innego, może jakąś starszą osobę. <laughs> Poproś obywateli o pocałowanie żaby. No i pewnie nikogo nie znajdziesz, no ale możesz poprosić, ciebie poprosimy do domu, więc wątpię, żebyś tutaj, być może wolę wskoczyć do padołu. <laughs> Dobra, my tutaj widziałam w twoich związkach, mamy jeszcze twoją, kimś jesteś zauroczony, więc może z tą faworytą sobie, a nie mogę z nią zrobić żadnych interakcji, no tak. Jest już też późno, więc może sobie pójdziemy spać i rano znajdziemy jakiegoś frajera, który może tutaj będzie chciał pocałować, może nasza faworyta spróbuje. Zobaczymy, nie wiem, czy to jest ważne, kogo znajdziemy, więc spróbujemy rano. Ogarnęłam ich jeszcze od rana, najadłam przed zadaniami dziennymi. Pytamy naszą faworytę. Za nic. <laughs> No dobrze, więc ona też by nie pocałowała. A tutaj, czy ty byś pocałował żabę? Nie? Nie? Nikt nie chce? <laughs> No dobrze. Wolę pozostać przy życiu. Dlaczego ty tego nie zrobisz? Ja myślę, że wiecie co? Nasz król się poświęci i wypije sam to antidotum. Więc tutaj co może pójść? No tak, co może pójść źle, więc tutaj pocałuj żabola w lesie. Więc idziemy na lokację. Mówię, nie ma co się tutaj oczywiście ociągać. Myślę, że wykonanie misji dla nas jest teraz ważniejsze, żeby to zrobić. Więc szybciutko się obracamy tak, żeby było wszystko widać. Więc mamy to antidotum, możemy je wypić? Nie, po prostu musimy iść pocałować żabola, mając antidotum w wyposażeniu i więcej zrobić. Nie możemy, co tutaj mamy? Podpisz traktat o utrzymaniu pokoju i wydaj edykt. No nie są to łatwe zadania, wytwórz, dostarcz sobą maść leczniczą i zbieraj pijawki. No to pijawki zawsze się przydadzą, tobie się zawsze, ale tu co musimy wytworzyć? Słabą maść leczniczą, ok. Ale chyba słabą maść leczniczą to już jakąś mamy, więc można byłoby ją po prostu wręczyć. A jeśli chodzi o pijawki, to jest tutaj obok za chwilę rzeczka, w której właśnie można szukać pijawek, więc jest kilka miejsc, w których po prostu tych pijawek można szukać. I to są miejsca, tu jest łów ryby, o tutaj zbieraj pijawki, takie właśnie mniej więcej takie lilie wodne, które tutaj właśnie to umożliwiają. Więc jeszcze ich sobie tu są po prostu, tu są ryby do łowienia, a gdzie są jeszcze jakieś pijaweczki do poszukania? No jest tych miejsc kilka, więc a tu jest jeszcze jedno, okej, dobra, więc możemy sobie zrobić, więc tu wręczone. Mam nadzieję, że to działa, czuję sobie antidotum, moje lędźwia <laughs> drżą z oczekiwania, okej. <laughs> Jego lędźwia drżą, więc zobaczymy. Dobrze, wciąż słyszę łkanie żabola. Okej, najpierw pójdę zebrać, zjeść trochę mięty, pocałunek to pocałunek. <laughs> Raz kozie śmierć. Dobrze, więc zaraz zobaczymy. Więc tu już raz zrobione. Leonidas delikatnie podnosi żabola i ociera łzę z zielonego policzka. Leonidas delikatnie całuje żabola w żabie usta. Drzewami porusza delikatny podmuch. Było fantastycznie światło, a gdy Leonidas otworzył oczy, całował już piękną simkę królową. Więc mamy tutaj zrobione. Dziękuję Ci, znowu jestem sobą, zawdzięczam Ci moje życie, żabolu. Kiedy wyjdziesz z lasu, chirurg powinna Cię zbadać. Dobrze, więc pewnie za chwilę będziemy musieli zbadać żabola. Dobrze, więc to mamy zrobione, pijawki mamy zebrane. No to idźmy obejrzeć żabola, a Ty możesz wracać do domu, no tam masz do zrobienia parę rzeczy.
Ale no myślę, że to nie jest takie ważne. Myślę, jestem ciekawa, czy będziemy musieli jeszcze tutaj coś zrobić. Pooglądajmy, zobaczmy, czy królowa żabol jest zdrowa. To załatwia sprawę, jesteś prawdziwym człowiekiem i nie masz już się o co martwić. Dobrze, czy to jest koniec misji, czy jeszcze musimy ją uwieść? <laughs> Kuma, tylko żartuję. Żarty żartami, ale to był koniec i oczywiście podnieśliśmy sobie poziom, więc tak. Odzyskał żabol swoją postać i to, proszę bardzo, zakończyło i możemy świętować, więc brawo, brawo, bravissimo, dodatkowe punkty gdzieś tam uzyskaliśmy we wszystkich, można powiedzieć, aspektach za to, że zrobiliśmy misję na złoto, no bo trzeba sobie przyznać, że tutaj oczywiście jak się zrobi w różnych aspektach właśnie te misje, to czasami są tutaj oczywiście różne punkty i różne tutaj nagrody. O właśnie, to jest powiedziane, proszę bardzo, że na przykład jakbyśmy zrobili na brąz, no to jest minus, ale jak zrobimy na platynkę, no to na przykład już nie ma tego minusu do ochrony, więc tutaj też warto sobie zawsze podejrzeć, co gdzie tam jest do uzyskania i właśnie z jakimi tutaj rzeczami, bo może się okazać, no że właśnie robiąc super na platynkę, czyli powoli robiąc misję, można uzyskać o wiele, o wiele więcej niż się myślało, więc tak wygląda nam misja, tak wygląda nam średniowiecze, więc tutaj jakbyście chcieli, to serdecznie, tak jak mówię, zapraszam do obejrzenia całej serii, również live'a, no i mam nadzieję, że takie średniowiecze i przypomnienie sobie średniowiecza nam się tutaj dobrze oglądało. Król ma trochę możliwości, bo może wysyłać w dyby i tak dalej. Jest padł, którego sobie nie obejrzeliśmy, ale przynajmniej mogliśmy zobaczyć troszeczkę, bo nie było takich zadań typowo. Niestety spadałem, ani z bestią niestety tym razem. Były bardziej jedynie właśnie dotyczące petycji i tak dalej, ale to oczywiście zapraszam sobie do odświeżenia pamięci w serii, bo tam też na pewno wszystko było robione i tutaj oczywiście bestia z padołu również tam miała, na pewno chyba nawet jakąś misję z bestią z padołu robiliśmy, więc można było się tego naoglądać. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Może do średniowiecza jeszcze kiedyś w przyszłości powrócimy na jakimś live'ie, czy jeszcze jakąś robiąc serię, mówię, troszeczkę graliśmy już, więc mam nadzieję, że ewentualnie będziecie mogli sobie odświeżyć. Ta gra jest bardzo stara od tego czasu, jak w nią ostatnio grałam, to się nic nie zmieniło, więc nadal to, co tam mówiłam i to, co ogrywałam, jest aktualne. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał. I przypominam, że w czwartek, czyli w dniu publikacji tego filmu o 19:00 wychodzi nowy dodatek do Sims 4 Królewskie Dziedzictwo, a w sobotę walentynki na live'ie. Jak ktoś chce, to będzie mógł wygrać jeden kodzik właśnie na ten dodatek i na cały zestaw, w ogóle wielki zestaw razem z kolekcjami, więc serdecznie zapraszam do udziału w live'ie, jeśli chcielibyście mieć szansę na wygranie jednego kodu w konkursie, więc zapraszam do oglądania i do dobrej zabawy na live'ie w sobotę w walentynki. I jeszcze raz dziękuję jeszcze również wspierającym za wspieranie tego kanału. Serdeczne, serdeczne dzięki dla Was i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!